Cześć widzowie, witam was w odcinku, gdzie będziemy postarali się mi wbić jak najlepszą rangę. Tylko i wyłącznie w jedną godzinę. Ale przed tym nie zapomnijcie zostawić suba oraz lajka, bo to mnie bardzo motywuje do robienia filmów. No i ja już nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, wylądowaliśmy. Tutaj skrzyneczka pierwsza.
Chyba typy do, do nas nie poleciały. Wiesz?
Chyba ta.
Akurat lipa, bo nam się mapa zmieniła.
No. Borowiczki. O, good morning. Okej.
Idę do ciebie.
Śpi.
Dobra.
Możesz mordę.
On... Idę, idę.
Leżysz. Dobra, już nic, już nic.
Brawo.
Spokojnie.
A dać ci bigi, poty?
Nie, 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 nie potrzebuję, mam beczkę.
Czy nie? O, mityk chesta mam. Dobra, let's go. Idę do ciebie, bo widzę, że masz trochę problemy.
Możesz mordę. dziewięćdziesiąt dwa dostał.
Dobra, idę.
Drugi.
Sorry. Edet jeden.
Dobra, to dru... Jeżeli to ten został cymaloła, to go porobisz.
Za leży.
O, mogę mój lód?
Możesz. Tylko że muszę wypić wszystko. Bigi tu są. Ja, w sensie ja też mam biga. O, tu masz taką pompę.
Nie.
A typ leci. On jest nade mną.
Ja lecę za nim.
White'a ma. Ej, pięćdziesiąt osiem.
Elo?
Dead. Ale mu dałem.
Brawo.
Ale mu dałem.
Lego. Hmm?
Co miał? Fajnego. Tam się bijałem, jakby tam F N C S-y grali.
Ej, ja chyba jednak biorę minigana niż tego. Aż mordę dostałem dużo. Ojejku, ja stąd spierdzielam, nie?
E, mamy luncha.
Ja też mam, spokojnie. Masz leczenie?
To stawiam, stawiam. E, mam.
Dasz?
E, tutaj też jest big, tu jest big, to spokojnie.
Dobra, no to lecę.
Tu jest wszystko stare, tu jest dostawa.
Dobra. A masz meda?
E, tam były splesze, tam, tam gdzie ci zaznaczyłem nad, za tobą.
No to dobra.
I tam też jest big jakby co.
No to sobie wezmę.
E, typ leci. E, trzydzieści dostał na hejs.
Z tym minigunem się wylądować nie da. Jest za mocny.
czterdzieści, siedemdziesiąt.
Ten drugi, drugi.
Ała, dostałem, dostałem.
Uważaj, uważaj.
Strasznie. Ej, za nami jest Edgar.
Leży, leży.
No chodź, chodź tam.
Nie mam czym. Ja się uleczę, czekaj.
E, plecy mamy. E, chodź na zrzuta może, co?
Widzę. Czekaj.
Mhm. E, dobra, ja idę launchpadem, stąd nie chcę tu się bić.
No to idę z tobą.
Ale tu mamy tego.
Uważaj.
E, plecy, plecy. Ała, bo plecy! E, nie mam się jak restartować. Nie, nie możesz. E, łap launchpada. E, możesz nie...
Masz czym uciekać?
E, ty masz wszystkie launchpady.
O kurna. Na mnie typy. Duo.
Idę. Dobra, po tej... ja idę jeść po tej grze.
Okej. Tu jest solo.
Idę. No już idę, idę.
Duo jednak. Zostawił ziomka swojego. Hmm.
Nie, nie dostał, fuck.
Ja też mu nic nie dałem.
Ja ledwo co ja mam jakieś macy.
On ma biało, biało ma!
A tu rozsypał się.
Leży! Big. Poty.
Spaza miał. Bierz. O nie, nie mam, dobra, fuck. Fuck, spaza miał.
Walić. Biało, biało, biało tam! Dostał laser i to straszny. Ja tam spamię w niego. Leży! Leży!
Nice.
Dobra, widzowie. O Boże, ale gra.
Emocje jak na grzybach. Nie biorę bouncepadów. E, tutaj chyba. Tak, tu są.
Bo uważaj, żeby ciebie nie zespamili skądś. Dostali.
E, ma... Dobra, dawaj na
Yy, mają pokę, pokę, krak, kraka mają.
O Jezus.
Czekaj, bo mnie ten drugi spami.
Leży! Wygramy to.
Ostatnia dwójka.
A gdzie oni mogą być?
Tutaj jeden.
Idę. Nie chcę głupio umrzeć.
Się budować nie da. No o co chodzi?
W tej wodzie się budować nie da, więc uważaj.
Dobra. Ja mam kapmaca, stary.
Ja nie.
Poży- Pożyczyć ci?
Musisz mi dać. Daj mi drewna i kamienia.
Ej, tutaj!
Tutaj?
Aha!
Dostał po kawie, po kawie.
Leży.
Brawo!
Dobra.
Ostatni. On dostał ode mnie dużo.
Ostatni ty.
Powinien mieć kraka.
Dobra.
Go, do cholery jasnej, gdzie on jest?
Ej, tutaj jest na mnie! Najlepiej.
Brawo! Widzowie, udało nam się!
I co dostaniesz? Dobra.
Uwaga, uwaga. A, dwa procent do czempiona, musimy jeszcze jedną zagrać. Ale dobra, widzowie, gramy. Ja musiałem włączyć nagrywanie, więc... Ym, jakby trochę nie doleciałem sobie. Ulala. Co ja mam, widzowie?
Podobam ci się?
Yy, nie. Ja kolapsuję tą wieżę jak zwykle.
Dzień jak co dzień Gracka. Typowy, typowy dzień reaktywacji w Fortnite u Gracka. O, już to się naparza.
Chodźmy na Edgeusa, to tam pełno chłopów będzie.
Mhm, dobra. A już typy są. Po, już poszły po niego.
No i?
Ile?
Nie, ja nic nie trafiam, nie?
sześćdziesiąt.
O nie. Ja mam auga mitycznego, pomóż! Dobra, ja się restartuję.
E, restartuj się. Oj, no i za easy.
Błagam, wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj.
A to nie moja.
Jestem, jestem, jestem!
Uciekaj, uciekaj!
Oj, żeż mordę. Strzelają do mnie.
O Jezu, tu drugi team idzie.
Co? No bez jaj!
Uciekaj stąd.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Cholera wie co to jest.
Ej. A ja tu stary mam ciągle typy.
No nie mogę, no to się wylądować nie da. Nie. Gdzie to jest jakiś rzut? To jest rzut. No ale tam już build fight widzę, nie?
Zlutowany nie jest. Wow. Skibidi kotlet. Nie może mi wylecieć pompa, bo tak widocznie chce gra.
Mam zrzuta. Mam nadzieję, że coś dobrego poleci. Idę do ciebie, misiu. Znaczy w sumie postaram się. Tylko że u mnie soluwa jest. Stary.
<laughs> Ja nie pomogę, ja nie mam pompy nawet. O, dobra, idę do ciebie.
Ale mają mamuta. Idę do ciebie.
Ja jadę tam.
No nie!
Spamerzy. Mam zero pingu.
No bez sensu! No bez sensu! Jakie gówno! Ty no błagam, przeżyj to stary. Ty w ogóle wiesz, że masz dwa bigi?
O kurde, rzeczywiście.
Dostał osiemdziesiąt osiem, stary.
Sigma. Chodź tu do mnie, nie, albo ty nie musisz w sumie.
No to ja pójdę do ciebie, bo... Oj, bo ty, typu.
No, na mnie jest.
A nie, Matsu.
Ja też zbytnio. Biało.
Kraka ma.
Leży. Leży.
Brawo. On miał złotą arkę, to bierzesz?
Ta. O, o mój auk! To masz.
E, dobra, to wiesz, czekaj, chodź. E, a nie mam jak do ciebie iść, bo ja nie mam żadnej rodki.
Dostał osiemdziesiąt.
Stary, ja nie mam żadnej rodki do ciebie.
Nie. Spam tam.
E,
Albo dobra.
Jezu, minigana mają!
O, żeż mordy prawie dostałem digla.
E, tutaj typ, typ jest.
Ja dostałem. Ze sztucera.
No bo ten typ tutaj tak ciągle...
Pokażę tam! Podjeżdżam!
Idę z tobą.
trzydzieści. Leży, nice. Ja mam bigi jakby co.
Dobra, ja biorę tego mamuta.
A chcesz biga? Chcesz. Chcesz biga? Chcesz.
Czekaj. Ja się pogubiłem.
Ała, no jak ja dostałem?
Co jest?
No dostałem szucera.
Jak?
No nie wiem.
Cheater?
Chyba.
Może? Nie wiem, nie, nie widzę innej opcji. Chodź. Weź się turtluj, turtluj. O Jezus.
No to za śmiecie głupie. Idziemy ich podjechać czy nie?
O Jezus Maria, jaki I'm cheater! Miałeś rację. Chyba że mi dał takiego spraya, nie wiem. Ale to już wyglądało jak prawdziwe cheaty.
Emma spaza.
To jest typek, solo. Dobra, idę ci pomóc.
A, bo ja się biję z tym typem.
Czekaj, bo tu jest med, ja sobie go wezmę.
Leży!
Brawo, brawo, brawo.
Eee, skolapsował mnie!
Żyjesz?
Tak.
Dostał po kewie.
Leży, let's go!
Brawo. Dobra, widzowie, kolejna gra wygrana. Chyba mamy, no na pewno mamy czempiona, nie wierzę, że go nie mamy. Uwaga, uwaga. Mamy to.
Cztery killi win.